Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Jakub Krzysiak, a ze mną Super Mario, siemanko.
Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko.
Dobra, jesteśmy na gali Boxing Night w Żywcu. Będzie dzisiaj pierwszy raz w swoim życiu w narożniku, czy jak to właśnie wygląda? U Nikola Milanovicia.
To znaczy tak, dzisiaj jestem w narożniku razem z Wasylkiem u Nikoli. Walka taka tutaj jest, gala charytatywna. Jesteśmy tutaj i też robię taki tutaj mały występ, też charytatywny taki, żeby wspierać jak najbardziej taką inicjatywę i zaśpiewam swoje topowe pioseneczki. I tutaj przyjechaliśmy właśnie nawet ze swoimi dzieciakami, żeby fajnie tutaj pokazywać im, że przede wszystkim trzeba pomagać i trzeba być dobrym człowiekiem.
Trenowałeś z Nikolą? Robiłeś z nim przygotowania?
Tak, trenowałem z Nikolą, generalnie też my ogólnie trenujemy, tak? Ja teraz mam trochę kontuzji, ale generalnie to trenujemy, robimy zadaniówki, czy tam sobie takie lekkie sparingi, także Nikola bardzo, bardzo się zaangażował, trenuje sukcesywnie, także jest w dobrej formie.
Bo nie wiem, czy wiesz, ale będziemy dzisiaj w przeciwnych narożnikach. Ty będziesz u Nikoli, ja będę u Sebastiana.
Tak, ja jednego i drugiego lubię, wiadomo, Nikola to mój przyjaciel, natomiast Sebastiana też bardzo, bardzo w porządku chłopak, bardzo go lubię, także to jest walka taka, która ma czynić dobro, czyli tutaj przede wszystkim cel, szczytny cel charytatywny, prawda?
A masz jakąś swoją taką predykcję na ten pojedynek?
Ja, no wiesz, Nikola jest wysoki, cięższy, ale ma też zasięg ramion długi, nie? Także Sebastian no będzie musiał, jeżeli będzie chciał, to będzie musiał skracać dystans, nie? To też jest lżejszy, no ale może być szybszy. Ale tak jak mówię, no będzie musiał skracać dystans, żeby dojść do Nikoli, cokolwiek, nie?
Będzie miał na pewno ciężko, ale też Nikola jest judoką, więc on w tej stójce nie czuje się jakoś tak mega pewnie.
Tak, ale Nikola trenuje z nami, także ogólnie też trenuje dużo i bardzo duży progres zrobił.
Mhm. Też w narożniku będzie Vasyl z Gromdy, prawda?
Vasyl, tak, Wasylek wczoraj wygrał waleczkę, także przez knockout, znaczy przez rzucenie ręcznika, nie? Przez ten, wygrał waleczkę, także wrócił na dobre tory, w sensie jest bardzo mocny, jest też w narożniku dzisiaj.
A byłeś właśnie na gali Gromdy wczoraj?
Tak, wczoraj byliśmy na gali Gromdy, ja, Nikola, u Wasylka byliśmy, kibicowaliśmy mu, tak się darliśmy, że straciłem głos, dlatego mam taki głos dzisiaj trochę słaby.
Jak byś właśnie ocenił wczorajszą galę Gromdy i właśnie występ twojego kolegi Wasyla?
Bardzo, bardzo, bardzo mocna Gromda, bardzo dobre zestawienia. Jak zwykle bardzo profesjonalnie zorganizowana i przede wszystkim coraz większe tam są emocje, nie? No, na żywo to są totalnie już tam kosmiczne emocje. Pozdrawiam oczywiście Mariusza Grabowskiego. I powiem wam, no Vasyl bardzo dużo trenował, nie? Vasyl bardzo dużo trenował, bo ostatnią porażkę wtedy, no Nie mógł przeboleć, bo on jest czempionem i bardzo, bardzo dużo trenował. No i macie wynik, nie? Wjechał i rozjechał.
Jak już o Gromdzie mowa, to jak ty się na przykład zapatrujesz ty na walkę na gołe pięści na przykład?
Ja walę walkę na gołe pięści? Słuchajcie, przy takim trenerze jak Vasyl, myślę, że wszystko jest do zrobienia. Ja generalnie jestem taki, że ja lubię wyzwania, tak? Ja nie mówię nie, wszystko jest możliwe w życiu.
No lubisz wyzwanie, dobrze o tym wiemy, biłeś się z byłym mistrzem, a pretendentem do tytułu w boksie, Albertem Sosnowskim.
Tak, z Albertem biliśmy się 2 na 1, tak? Bo wtedy z Ludwiczkiem, tak? No ten werdykt był taki, że niby przegraliśmy, ale generalnie on miał tą głowę rozbitą bardzo mocno. Ja też nie chciałem negować tego werdyktu, tak? Bo też nie należy do takich ludzi. Ja uważam, że wtedy my wygraliśmy tą walkę, bo był tak rozbity, że no zlekceważył nas. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że teraz rzuciłem wyzwanie Albertowi, że chcę rewanżu 1 na 1, tak? 1 na 1. 1 na 1 rewanżu i generalnie przyjął ten rewanż, więc jak najbardziej walka w boksie z mistrzem świata jak najbardziej będzie, myślę, że będzie w 2025 roku.
Rozumiem, że w boksie na małe rękawice chciałbyś się zmierzyć z Albertem 1 na 1.
Znaczy ja mówiłem mu, że w boksie na dziesiątki, nie? Na dziesiątki rękawice. On tam trochę się wychylił, że na małe. Wszystko jest do gadania. Generalnie chodzi o to, że chce się z nim bić w boksie, nie? W jego formule. Chce wystąpić w boksie, nie chce w MMA, w K1. Ja chcę się zapisać na kartach historii i chcę z Albertem, to jest zaszczyt i bardzo dziękuję, że to przyjął, że chcę się z nim bić w boksie jak czempion.
Chcesz po prostu zbić polską legendę w boksie.
Dokładnie, dokładnie. Ja jestem w formie, teraz troszeczkę mam odpoczynku i wjeżdżam i rozjeżdżam, tak jak ja to mówię, wjeżdżam i rozjeżdżam, więc będę przygotowany na 1000%.
Dobra, ostatni temat, bo rozpoczynamy już tutaj galę Disco Star. Wystąpiłeś w tym programie. Powiedz mi, jakie masz emocje w tym programie i powiedz mi też, gdzie zaszedłeś, bo niestety nie oglądałem.
Dobrze. Znaczy Disco Star to była taka przygoda, wiecie. Generalnie chodziło o to, żeby sprawdzić się przed jurorami, nie? Którzy tam są specjalistami w śpiewaniu i tam ten. Ja jestem showmanem, ale generalnie chodziło mi o to, że chciałem spróbować swoich sił w takiej kwestii, sprawdzić się, nie? Bo generalnie ja gram występy i mam dużo, dużo działam i tak dalej, ale chciałem po prostu udowodnić tak naprawdę sobie, czy przejdę dalej wśród tych ludzi. I doszedłem do półfinału, wystąpiłem w półfinale, zaśpiewałem dla mojej mamy i to jest dla mnie najważniejsze. W finale byłem jako gość specjalny z córcią, z mamą, z siostrą, z chrześniakiem. To jest dla mnie taka wartość. To jakby Bardzo ważna wartość, gdzie mogłem sobie fajną przygodę mieć.
Dobra, moje ostatnie pytanie do ciebie. Co jest większym, bardziej stresujące dla, jak idziesz na przykład do klatki, czy właśnie występujesz przed publicznością i śpiewasz?
Powiem ci tak, generalnie mam coś takiego, że niektórzy przed kamerami czy cokolwiek mają stres, nie? Ja generalnie ani przed występem to wjeżdżam i rozjeżdżam i w klatce już też umiem panować nad emocjami i jeszcze jak widzę kamery mnie nagrywają, to jeszcze się bardziej odpalam, bardziej jestem taki luźniejszy, nie?
Dobra.
Większy mam fokus.
Ja ci dziękuję za wywiad, lecimy na galę.
Dziękuję bardzo i pamiętajcie, że czyńmy dobro, gala charytatywna, pomagamy i to jest najważniejsze.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.